Na bok, proszę pani. Głos strażnika na przejściu granicznym Grayline był zimny, gdy wyciągnięto ją z kolejki do losowej kontroli. Oczy wokół wpatrywały się w nią. Ot zwykła kobieta ze starym plecakiem, nic specjalnego. Ale kiedy przeszukali ukrytą kieszeń i wyciągnęli znoszony, srebrny trójząb Navy SEAL, całe przejście zamarło. Rozmowy ucichły, radia zatrzeszczały, oczy rozszerzyły się z niedowierzaniem. Kim ona była? I dlaczego jedna wyblakła odznaka sprawiła, że najtwardsi funkcjonariusze ochrony zamarli, jakby zobaczyli ducha? Emily Carter miała trzydzieści pięć lat i oficjalnie była niewidzialna. Trzy lata wcześniej była kimś zupełnie innym, kimś, czyje nazwisko pojawiało się w tajnych raportach z misji, które nigdy nie ujrzą światła dziennego. Kimś, kto zasłużył na prawo noszenia trójzębu Navy SEAL poprzez próby, które łamały większość ludzi, zanim jeszcze zaczęli. Teraz była nikim specjalnym. Po prostu kolejną kobietą podróżującą samotnie, noszącą znoszony plecak i ubrania z dyskontów. Tego rodzaju osobą, której strażnicy ledwo zauważają, chyba że szukają kogoś, komu można dokuczyć. I niestety, dzisiaj tak właśnie było. Przejście graniczne Grayline miało reputację miejsca dokładnego do granic okrucieństwa, gdzie żądni władzy strażnicy wyładowywali swoje frustracje na podróżnych, którzy nie mogli się bronić. Emily znała ryzyko, wybierając tę trasę, ale czasami niebezpieczna ścieżka była jedyną dostępną. Czekała w kolejce czterdzieści siedem minut, gdy nastąpił wybór. Wcale nie losowy. Strażnicy skanowali tłum, szukając kogoś, kto wydawał się wrażliwy, samotny, mało prawdopodobny, by sprawić kłopoty. Emily idealnie pasowała do tego profilu. Kiedy ją wezwali, poruszała się ze spokojem i posłuszeństwem wynikającym z lat treningu taktycznego. Żadnych gwałtownych ruchów, żadnych oznak oporu. Ale jej oczy poruszały się inaczej niż oczy cywila. W ciągu trzech sekund potrzebnych na dojście do strefy kontroli skatalogowała każde wyjście, każdy kąt kamery, każdą potencjalną broń w zasięgu ręki. Nawyki kogoś, kto przetrwał w miejscach, gdzie świadomość oznaczała różnicę między powrotem do domu a zniknięciem na zawsze. Stare instynkty nigdy nie umierają, po prostu uczą się lepiej ukrywać. Torba na stół, rozkazał prowadzący strażnik. Jego ton sugerował, że bardziej cieszy go władza niż faktyczne bezpieczeństwo. Emily posłusznie położyła plecak, w którym mieściło się wszystko, co posiadała na świecie. Każdy przedmiot został wybrany ze względu na funkcjonalność, a nie wygląd. Podróżuje pani sama? Zapytał strażnik, rozpinając główną komorę z niepotrzebną szorstkością.
Cel wizyty? Turystyka. Kłamstwo przyszło łatwo. Prawda, że uciekała przed ludźmi, którzy chcieli wykorzystać jej przeszłość, nie była czymś, co strażnicy graniczni musieli usłyszeć. Wyciągnęli jej ubrania, zestaw medyczny, sprzęt kempingowy. A to co? Zapytał jeden z nich, podnosząc jej nóż taktyczny. Narzędzie kempingowe. Dość poważne narzędzie kempingowe jak na turystę. Emily nic nie powiedziała. Wyjaśnienia zwykle pogarszają sprawę. Mały tłum zebrał się, by obejrzeć przedstawienie. Inni podróżni wdzięczni, że to nie oni byli przeszukiwani. Personel ochrony, który nie miał nic lepszego do roboty. Nikt z nich nie miał pojęcia, na co tak naprawdę patrzy. Kobieta, która stała spokojnie, podczas gdy jej rzeczy były rozrzucone po stole, kiedyś infiltrowała obozy terrorystów i uwalniała zakładników z sytuacji uznanych za niemożliwe. Zdobyła odznaczenia, o których większość ludzi nawet nie wiedziała. Ale to było przedtem, przed misją, która poszła nie tak, przed śledztwem, które zniszczyło kariery, zanim dowiedziała się, że bohaterstwo jest mniej ważne niż polityka. Teraz była tylko kolejnym podróżnikiem, mającym nadzieję przekroczyć granicę bez incydentów. Niestety, nadzieja nie wystarczyła. Och, planuje pani małą wycieczkę kempingową, czy próbę rozpoczęcia rewolucji. Żart strażnika wywołał rozproszony śmiech jego kolegów. Wygląda na to, że ktoś naoglądał się za dużo programów o przetrwaniu, dodała funkcjonariuszka. Jej ton ociekał protekcjonalnością. Zgaduję, myślisz, że noszenie sprzętu harcerskiego czyni cię twardą? Emily zachowała milczenie. Na jej ustach pojawił się ledwo widoczny uśmiech. Słyszała podobne komentarze przez całą swoją karierę wojskową. Drwiny nigdy jej wcześniej nie złamały. Nie złamią jej i teraz. Czy my tu jeszcze mamy? Kontynuował prowadzący strażnik. Linka, parakord, kompas, tabletki do uzdatniania wody. Ktoś naprawdę zaangażował się w tę fantazję o przygodzie. Więcej śmiechu od rosnącego tłumu gapiów. Emily czuła na sobie ich spojrzenia. Widzieli dokładnie to, co chcieli, żeby widzieli strażnicy. Kobietę bawiącą się w coś, czym nie była. Gdyby tylko wiedzieli. Wspomnienia przemknęły jej przez umysł. Piasek i krew i ciężar odpowiedzialności. Zasłużyła na każdy element sprzętu w tej torbie poprzez próby, które zniszczyłyby większość ludzi teraz śmiejących się z niej. Ale wyjaśnienia były niebezpieczne. Wiesz, co myślę, powiedziała funkcjonariuszka, podchodząc bliżej. Myślę, że jesteś jedną z tych, co chcą być w wojsku. Prawdopodobnie oblałaś podstawowe szkolenie i teraz bawisz się w żołnierza ze sprzętem z demobilu.
Te słowa zabolały. Nie dlatego, że były prawdziwe, ale dlatego, że ujawniały, jak całkowicie wymazała się ze świata. Nic nie powiesz na swoją obronę? Naciskał prowadzący strażnik. Emily spojrzała mu prosto w oczy. Wolę słuchać. Och, ona mówi. Kolejna salwa śmiechu. Cóż, skoro jesteś taką dobrą słuchaczką, może wyjaśnisz, dlaczego ktoś, kto wygląda, jakby ledwo poradził sobie z torbą na zakupy, nosi wystarczająco dużo sprzętu, by przetrwać apokalipsę zombie. Zanim Emily zdążyła odpowiedzieć, najdokładniejszy ze strażników znalazł to, czego się obawiała. Jego palce prześledziły zarys ukrytej komory, którą wszyła w podszewkę plecaka. No, no, mruknął, otwierając ukryty zamek. Czy my tu mamy? Hałas otoczenia na przejściu zdawał się cichnąć. Jego palce zacisnęły się na zimnym metalu. Kiedy go wyciągnął, światła sufitowe odbiły się od znoszonej, srebrnej powierzchni trójzębu Navy SEAL, odznaki, której zdobycie kosztowało ją wszystko. Efekt był natychmiastowy i absolutny. Śmiech ustał. Swobodna pogawędka ucichła. Nawet ruch radiowy zdawał się zatrzymać. Strażnik trzymający trójząb wpatrywał się w niego z wyrazem twarzy kogoś, kto właśnie odkrył w dłoni aktywny granat. Jego koledzy nachylili się, a ich twarze przeszły identyczne transformacje, zmieszanie, rozpoznanie, a potem coś bliskiego podziwu. Jezu, szepnął ktoś. Funkcjonariuszka, która tak szybko rzucała obelgi, stała teraz zamrożona. Prowadzący strażnik spojrzał z trójzębu na twarz Emily i z powrotem. Kiedy w końcu przemówił, jego głos nie miał już żadnej z poprzedniej władczości. Proszę pani, powiedział cicho, nikt nam nie powiedział, nikt nie powiedział, że dzisiaj przechodzi SEAL. Tłum stał teraz w całkowitej ciszy, nagle rozumiejąc, że byli świadkami czegoś zupełnie innego niż myśleli. Emily spojrzała na trójząb, a potem na twarz strażnika i wypowiedziała słowa, których nie mówiła na głos od lat. Zespół siódmy, kryptonim, Duch. W tym momencie wszystkie słowa stały się bez znaczenia, ponieważ prawda właśnie została wyciągnięta z ukrytej kieszeni i niosła większą wagę niż jakikolwiek mundur. Przejście graniczne zmieniło się w jednej chwili. To, co było rutynowym ćwiczeniem upokarzania, nagle stało się sytuacją zarządzania kryzysowego. Prowadzący strażnik wciąż trzymał trójząb Emilii, jakby mógł wybuchnąć. Zespół siedem. Powtórzył powoli. Ta liczba niosła wagę, która wykraczała poza normalną hierarchię wojskową. Nawet cywile wiedzieli o zespole SEAL siedem, jednostce Duch, która pojawiała się w zredagowanych dokumentach i znikała z oficjalnych rejestrów. Panie sierżancie, szepnęła pilnie funkcjonariuszka do swojego przełożonego, musimy to zweryfikować. Jeśli jest autentyczna.
Nie musiała kończyć. Wszyscy rozumieli implikacje. Upokorzenie cywila było sprawą dyscyplinarną, upokorzenie odznaczonego żołnierza Navy SEAL było katastrofą kończącą karierę. Nadzorca przejścia, siwowłosy weteran, zbliżył się do Emily z ostrożnym szacunkiem. Proszę pani, powiedział formalnie, będziemy musieli zweryfikować pani dane. Jestem pewien, że rozumie pani konieczność. Emily skinęła głową. Spodziewała się tego. Odznaka była jednocześnie jej największą ochroną i największą słabością. Numer seryjny Alfa siedem siedem dziewięć Charlie Delta zero cztery, powiedziała cicho. Operacja Nightfall, operacja Desert Ghost, operacja Broken Arrow, wszystkie sklasyfikowane powyżej pańskiego poziomu dostępu. Oczy nadzorcy lekko się rozszerzyły. Te nazwy operacji nie były publicznie znane. Fakt, że Emily je znała, oznaczał, że albo była dokładnie tym, za kogo się podawała, albo była o wiele bardziej niebezpieczna niż jakikolwiek SEAL. Atmosfera na przejściu całkowicie się zmieniła. Proszę pani, powiedział nadzorca, jego głos niósł prawdziwy szacunek. Teraz skontaktuję się z naszym łącznikiem wojskowym, aby potwierdzić pani status. To jest protokół. Emily rozumiała, że każda weryfikacja tworzy ślad, który mógł być śledzony. Ale teraz było już za późno. Kot wyszedł z worka i miał pazury. Podczas gdy czekali na weryfikację, wśród personelu ochrony nastąpiła interesująca transformacja. Młodsi strażnicy stali teraz w pełnym szacunku dystansie. Starsi weterani zbliżyli się. Ich mowa ciała zmieniła się w coś bliskiego czci. Proszę pani, powiedział jeden z nich cicho. Mój syn jest w marynarce wojennej. Dałby wszystko, by poznać kogoś takiego jak pani. Emily skinęła głową, ale nic nie powiedziała. Dawno temu nauczyła się, że kult bohaterów jest bardziej niebezpieczny niż drwiny. Nie była bohaterką, była ocalałą. Telefon weryfikacyjny nadszedł po dwunastu minutach. Twarz nadzorcy przeszła przez kilka wyrazów. Zdziwienie, zaniepokojenie, panika, a w końcu ostrożna neutralność. Kiedy odłożył słuchawkę, wszystkie oczy na przejściu były skupione na nim. Proszę pani, powiedział formalnie, pani dane uwierzytelniające zostały zweryfikowane. Ma pani zezwolenie na natychmiastowe przejście. Dalsza kontrola nie jest wymagana.
Ale coś w jego tonie sugerowało, że rozmowa dotyczyła czegoś więcej. Emily potrafiła odczytać podtekst. Ktoś z wystarczającą władzą zadzwonił, by uciszyć pytania i zapewnić bezpieczne przejście. Ktoś, kto dokładnie wiedział, kim jest Emily Carter. Prowadzący strażnik zbliżył się do niej. Rzeczy Emily były schludnie spakowane. Trójząb leżał na wierzchu, już nieukryty. Proszę pani, powiedział cicho, chciałbym przeprosić za wszystko. Nie wiedzieliśmy. Emily wzięła swój plecak. Nie mieliście wiedzieć. Odpowiedziała po prostu, idąc w kierunku wyjścia. Przejście rozstąpiło się przed nią jak woda. Personel ochrony odsunął się na bok z ukłonami szacunku. Emily dotarła do bramy wyjściowej i zatrzymała się. Funkcjonariuszka, która najgłośniej wyrażała swoje obelgi, napotkała jej wzrok i wymamrotała jedno słowo. Przepraszam. Emily skinęła głową i przeszła przez bramę, wracając do świata, który nigdy już nie spojrzy na nią w ten sam sposób. Za nią przejście pogrążyło się w niezwykłej ciszy, jakby wszyscy obecni rozumieli, że byli świadkami czegoś znaczącego. O dniu, w którym duch przeszedł przez przejście graniczne Grayline i przypomniał wszystkim, że wojownicy nie zawsze wyglądają tak, jak się spodziewamy. Historia Emily Carter rozprzestrzeniła się w społeczności ochroniarskiej jak pożar. Sedno prawdy pozostało niezmienne. Żołnierz Navy SEAL chodził wśród nich, niewidzialny i nierozpoznany, dopóki chwila przypadkowej okrutności nie ujawniła, kim naprawdę był. Funkcjonariuszka, która rzuciła obelgę, złożyła rezygnację. Nadzorca przejścia wydał nowe protokoły szkoleniowe, podkreślając znaczenie traktowania wszystkich podróżnych z godnością. Nieoficjalne przesłanie było proste. Nigdy nie wiesz, z kim masz do czynienia. Młodsi pracownicy ochrony zaczęli podchodzić do swojej pracy inaczej. Ciągle myślę o jej twarzy, zwierzył się jeden z nich. Jak spokojna była, jakby wiedziała coś, czego my nie wiedzieliśmy. Sama Emily zniknęła z powrotem w anonimowości. Niektórzy weterani, którzy byli obecni tego dnia, po cichu pytali przez kanały wojskowe. Odkryli kartotekę służby, która czytała się jak fikcja. Była prawdziwa, powiedział emerytowany Marine. Cokolwiek się stało, co zakończyło jej karierę, nie było to z braku odwagi. Pewnego ranka na ścianie w pobliżu strefy kontroli pojawiła się mała, nieoficjalna tabliczka. Nie było na niej żadnych nazwisk, tylko prosty napis: Prawdziwi wojownicy służą w ciszy.
Emily Carter przeszła przez ich życie przez mniej niż godzinę, ale jej obecność zmieniła wszystko. Pokazała im, że bohaterstwo nie ogłasza się fanfarami i że szacunek powinien być dawany swobodnie, a nie zdobywany przez pokazy władzy. Prawdziwy honor nie potrzebuje publiczności. Znoszony srebrny trójząb, który nosiła Emily, nie był trofeum. Był przypomnieniem dla niej samej, że niektóre osiągnięcia wykraczają poza okoliczności, które je stworzyły. Przez trzy lata żyła jak duch, niewidzialna i zapomniana. Przyjęła hańbę, która nie była jej winą i zniknęła w anonimowości, ponieważ czasami największą przysługą jest stanie się niewidzialnym, ale niewidzialność ma swoje granice. Kiedy zasłużyłeś na prawo noszenia trójzębu przez próby, które łamią większość ludzi, kiedy poświęciłeś wszystko dla ideałów, tego rodzaju osiągnięcie nie blaknie tylko dlatego, że biurokraci decydują, że jest niewygodne. Historia Emily przypomina nam, że żyjemy otoczeni przez niewidzialnych bohaterów. Nie noszą swoich osiągnięć jak odznak, ponieważ prawdziwy honor nie wymaga uznania. Nie domagają się szacunku, ponieważ nauczyli się, że szacunek dawany swobodnie jest wart więcej niż ten wymagany. Ale kiedy okoliczności zmuszają ich prawdziwą naturę do wyjścia na światło dzienne, objawienie zmienia wszystko wokół nich. Strażnicy na przejściu granicznym Grayline nauczyli się, że siła przybiera formy, których nigdy nie byli szkoleni rozpoznawać, że odwaga często wygląda jak spokojne posłuszeństwo, a najznakomitsi wojownicy są zwykle tymi, którzy nauczyli się, że przechwałki to luksus, na który profesjonaliści nie mogą sobie pozwolić. Emily Carter przeszła przez to przejście i pozostawiła po sobie dziedzictwo. Nie dlatego, że domagała się uznania, ale dlatego, że okoliczności zmusiły prawdę o tym, kim była, do wyjścia na światło dzienne. Nosiła swój trójząb nie jako dowód tego, co osiągnęła, ale jako dowód tego, co straciła i odnalazła na nowo. Odznaka znaczyła wszystko i nic, kawałek metalu, który reprezentował próby, ofiary i osiągnięcia, które nigdy nie pojawią się w książkach historycznych. Prawdziwi wojownicy służą w ciszy, ale kiedy cisza zostaje przerwana, świat przypomina sobie, że honor nigdy tak naprawdę nie umiera. Po prostu cierpliwie czeka na właściwy moment, by przypomnieć wszystkim, że zawsze tam był.